Czemu to maluje tak ślicznie? Ale ślicznie maluje.
A zobacz, a tu można kakę wyciągnąć i zrobić ciach.
Ale kaka.
Włosy.
Ciach.
Na pamiątkę.
Tak.
Bierzecie.
A no Ania też masz. A, nie, no.
Zobacz, czekaj, mama wykasuje.
Mhm.
I teraz robimy kakę od nowa. I gdzie te loki?
No, bo się przestanie interesować. No tak na sucho to ciężko się tnie, kurczę, nie? Bo to tak podwijają się trudno.
Poczekaj, skasuję mama.
Pierwszy raz to wie pani, ale później to już może sam będzie
No.
No, maluj.
siedział.
I o, piesek, piesek. A tutaj to taka plama. Iu, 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 iu.
Ale babcia ci zakolorowała.
Ale plama. To to taka plama. Mama teraz zetrze.
Ścieramy? No to ścieraj, dawaj. Ciach i do dołu. O tak, i startę.
I piszemy. Znowu narysujemy kicie. O, plosie bardzo.
A Igor, ty wiesz, jak ci dziadek zazdrości?
Oczki, oczki.
Włosów.
Nie ma.
Możemy dla dziadka zbierać tu włosy wnuczka.
Treskę będziesz mógł Narys narysować kicie?
Co? Włoski leżą?
O, włoski lecą.
Hmm.
Kici? Kiciuś. Tutaj kakę zrób. Ojejku, ale kaka. Ale kaka pływa w wodzie. Kicia. Puch, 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 puch. A teraz kto? Piesek. A tu, zaj tu zajączka zrób.
Nie, nie chcę nic.
Dobra, to tu pieska zrób. Zrób pieska. I tu, dzia o dziadzi.
Poczekaj, poczekaj, nie ruszaj się.
Dziadzi. No i...
Dobra, dziadek już poszedł. Patrz tam, a zobacz tam.
No musisz mu pokazać teraz. Mama tam czyści, tak? Tak.